Witam w Sims Masie, dzień dwunasty. Oficjalnie jesteśmy w połowie tegoż wyzwania dla mojego kanału i w połowie drogi do świąt. Jak ten czas pędzi. Za chwilę coś tam i już koniec roku, i już początek, i już yy, zmiana pory roku i tak dalej, i tak dalej. Nasza Lila Vanilla, słuchajcie, nie jest w ciąży, tylko ma zatrucie pokarmowe. To mi się pokazało zaraz po wejściu do gry, więc spokojnie, nie mamy niechcianej ciąży. Zaczynamy grę. Dobra, jest wszystko, wszystko jest C. Boże, ten dom jest wielki. Naprawdę, ta się przeprowadzi z takiego dużego domu do malutkiego, ta zostanie tutaj. No przynajmniej będą mieli... Ojej, przepraszam. Przez nagrywanie tyle jednego dnia, aż mi gardło się da. Dobra, ja widzę, że jesteście głodne. Pokaż, czy coś macie. Macie. To zjecie. Nie będę gotował niepotrzebnie, bo to też nie lubię bardzo, nie? Nie warto tak. Któraś idzie do pracy. Ty idziesz do pracy, ty idziesz do pracy. A dlaczego ty nie poszłaś na ósmą do pracy? Jezu, jaka wariatka. Nie wiem, czemu ona nie poszła, nie mam bladego pojęcia. Dobra, weź pocztę. Przeprowadziłaś kolegę, nie wiem po co, nie mam na niego czasu totalnie. Rachunki tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Raz, dwa. Spokojnie. Można już uznać, że możesz się żenić, bo zarabiasz tyle, żeby ogarnąć to. A nie, bo dwa razy, czyli dwa sześćset byś musiała mieć, a masz raz, dwa, no, prawie że. Stoisz przy kiblu, stara, możesz się załatwić, nie potrzebujesz za każdym razem mojego pozwolenia magicznego. Nie posprzątałyście tych burgerków i się wszystkie zmarnowały, to jest tragedia, tu nikt nie ma zmywarki, masakra. Ja teraz też nie, bo mi się zepsuła. To wyobrażacie? Jak po prostu w jakiejś epoce kamienia łupanego. O, rozsiądź się. Odpocznij sobie, stara, dokładnie, ty jesteś... Masz zatrucie pokarmowe, więc możesz poleżeć. I sobie potem się wyprysznicuj i się wykąpkaj. Ale stara, wstaniesz czy nie? Czy ona tam pierdła? Ej, spadł jej ten komfort. Ona chyba dalej jest chora. Chyba nie przejdzie tak od razu. Zrób wam sałatkę szefa kuchni. Czy ty przyjdziesz zjeść? Co ona robi tam tą zimą, głupio? Ta jest wykończona. Dobra, idź spać już. Bo ja widzę, że jesteś padnięta. A tak działa ci. No, zjadła, to zjedz z nim. Baw się, złap kawałek. Pocałuj?
<laughs> Fledaże.
To nie jest twój chłop. Zaproponuj. Zostań... Nie, a chciałam, żebyście zostali super przyjaciółmi. Nie ma czegoś takiego w dwu... czwórce. No dobra, nie ma. Sprośny żart możesz mu rzucić. Chyba nie jest zobowiązujące, co?
Ah.
Dobra, do spanka. Szybki dzień to był. Dobra, stara, zacznijmy od naprawy komputera. Ty masz jakieś zdolności techniczne? Bardzo dużo. No, czyli poszło ci to mega szybko. To super. A tym razem pójdziesz do pracy, jak się wykąpiesz tylko. A ta gra ma wszystko gdzieś. Ej, sprzątania ci tak mało brakuje. No ale też dużo ziomków. No dobra, ogarniemy to po pracy jakieś rzeczy w stronę awansu. Alabama tu jest.
Ty znasz Alabamę? Nie znasz. No możesz pójść się przywitać. No idź się przywitać. Warto znać Alabamę. Balbina ma wszystko. Jest szefową projektu. To już wam czytałem w tym tygodniu, więc bez sensu, ale wiem, czego nie przeczytałem. Biografii. Znowu bym zapomniał, ale to już ostatnia rodzina. Balbina jest artystyczną duszą, spełnia się poprzez tworzenie wyjątkowych zabawek i szycie na maszynie. Mimo dobrego warsztatu nie jest pewna, czy jej dzieła spodobałyby się innym, czy odważy się wystawić je na jarmarku. Nie wiem, jak to zrobić. Lila Vanilla. Bardzo lubi swoją pracę, jednak męczy ją poważne i nudne środowisko prawników. Chciałaby zarabiać dobre pieniądze, które mogłyby wydać na przyjemności i wycieczki. Czyli dlatego oni się spiknęli, bo się rozumieją. Jak łyse konie. To by chciała coś uszyć. To jest dobry moment. Produkuj jedną sztukę rękawicy kuchennej. No i super. Chciałabyś też namalować arcydzieło, arcydzieło, to trzeba, kurde, kontynuować malowanie. Dobra, stara, ty się najpierw ogarnij, a potem ucz się sprzątania, chyba z tego co pamiętam. Praca. No i proszę bardzo, edukacja, edukacja. O, możesz to sprzedać przy okazji. Maluj. Masz już dużo tych umiejętności, czy nie? Gdzie to jest? Tu. No sporo już, więc chyba trochę jeszcze, żeby namalować dzieło. Dobra, udało się. Ziomków będziemy ogarniać w inny dzień. Czy może ktoś odebrać telefon, który nie wiem gdzie jest? Tutaj. A, nie mogę odebrać? O, ona odebrała. Złodziej do niej dzwoni, naprawdę? Ten, co chcieli nam wszystko zajumać? Dobra. No kontynuuj malowanko. A, jesteś głodna. I'm so sorry. Dobra, zjedzcie dziewczyny i możecie pójść spać wtedy. Dopiero wtedy ja tu rządzę. Nie ma, że sobie robimy co chcemy. Proszę się dostosować. Wstał nowy dzień. Tak chcę tylko zabawę, to niech sobie zagra przed tą pracą. Nie będę już jej ten. A ty? Głodna. Nie wiem, czemu ona jest głodna. Dziwno. O nie! Zapomniałem. O, Barbina ma dzisiaj wolne, super. To może ty ogarniesz jakichś ziomków. Kurde, ty nikogo nie znasz. Naprawdę? <laughs> No nie ma znajomych. Nie dam rady nią nic zrobić. A po Nikodema zadzwonisz może? A nie, bo on w piątek przyjdzie się wprowadzić. <laughs> Już. Żebyśmy mieli z bani. Możesz oddać na makulaturę. Co tu jest? No zatkane, Boże. A nic nie robię w tej grze, tylko klopy odblokowuję. To się zdążyło zepsuć już? Serio? Tylko jest od rana, bez przesady. Podaj drugie śniadanie i weź zrób hamburgery i się schowa wtedy. Chociaż trochę mnie dziwi, że hamburgery są na śniadanko. Dobra, czy u góry nie trzeba posprzątać czegoś?
Już pościelić łóżko, tu pozmywać, tu wyczyścić, tu wyczyścić. Żeby był jakiś taki porządek ogólny. No dobra, i wracamy do malowania. To będzie chyba dziewiąty punkt w ogóle, wiecie? No. Dobra, chcę arcydzieło i chcę osiągnąć szczyt. Wobec sztuki i rzemiosła. To chyba to. Uniknąć śmierci. Jak zepsułaś, to napraw. Dobra, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby oglądać film razem. Co one się tak kłócą ostatnio? Nie wiem, o co im chodzi. Naprawdę. Jakieś są takie sfochowane na siebie. Jakby już miał siebie dość. Wstały i myślę, że mogłyby się sobie porozmawiać po prostu. Kurde, żeby koleżanki się nie dogadywały?
Fadab.
Trochę dziwne. No i od razu lepiej.
Detrib. Vitami.
I jej tu wzrosło i super. Ty nie powinnaś już dawno być w pracy? Dobra, ja wiem, dziewczyny, że jesteście po pracy, ale tu jest straszny syf w tym ogrodzie. Więc w dwie myślę, że dacie radę. A ty? Nie, halo, halo. Ja wiem, że ty u, u siebie, ale bez przesady. Dobra, zadzwoń po Sima, już możemy go wprowadzać bez piąteczek, więc przegraliśmy te dni, co mieliśmy. Dzwoń po chłopa, zaproś.
Tu.
I już będziemy mieli chłopa. Gdzie ten chłop? Chodź tu, chłop. Powitaj piątka, siema, siema. I zaproponuj, wiadomo o co chodzi. Wprowadź się. Bez nikogo, sam. osiem tysięcy wprowadził mi tylko. To nie jest źle. Znaczy się nie, <laughs> chodzi mi o to, że nie jest za dużo, nie? Bo się bałem, bo nie, nie pamiętałem, jak to działa po prostu, nie? Więc bałem się, że może wyjdzie na to, że kurde, mam tego hajsu za dużo. No, wszyscy się najedli, narobili i można tutaj se harce porobić i tyle. Nawet nie wiecie, jak ja miałem mikrozawał. Na tym zakończymy tę turę. Przypominam, Sims ma z dzień dwunasty, jesteśmy w środku stawki i dalej daje, daje radę. Więc motywująca łapa w górę i komentarz, jeżeli dalej tu jesteście, jest bardzo ważny. Napiszcie, jestem tu. Jak śpiewała kiedyś Magdalena Tul na Eurowizji, zajęła ostatnie miejsce. Takie mamy sukcesy. Jakich artystów. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się jutro. Cześć.